Cześć widzowie, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj musimy przejść taki tor w Robloxie.
<laughs>
Co?
Ale chłopie, ty nigdy nie zdobędziesz. A to powiesz.
Idziemy, widzowie.
Też na motorze jechał.
No cicho. Nie! Nie, ja też umarłem. A bo są takie coś, ja tego nie widziałem nawet.
Chłopie, że ja mam Robloxa.
No dobra, ale to jest na.
Ej, czemu ty dla mnie zarabiasz Robuxy? Jak ja mam dopiero 5 Robuxów.
Dobra. Widzę, jutro może będzie odcinek na grzybach, ale wątpię. Nie! Widzowie, nie udało się. Co? No co? No co? W końcu. Aha. Widzowie, to jest takie ciężkie. Widzowie, zostawcie lajka, jeśli mam wybrać pomarańczową, a jeśli mam wybrać czarną, zostawcie suba. Ja wolę lajka, więc pójdę like.
Nie! Ci zadaję lajka.
Czyli suba. To nie jest trudne.
Lajki są ważne, ale ty nie.
Widzowie, ja gram sobie w Robloxa, o nie. A ja tego nigdy. O nie, widzowie.
Nara.
Przeszłem to, widzowie. Nawet to jest ciężkie. Zjeżdżanie w Robloxie. O co tutaj chodzi? A też obok. Ale jak profesjonalista to zrobiłem to zadanie. Patrzcie, po prostu idę po prostej linii. O nie. Aha! To już trwa ten odcinek 4 minuty. Nie. Widzowie, zobaczcie, ja rozwalam tą grę. Patrzcie, poczekajcie. No nie, no. A wiem, jak to trzeba zrobić. No Boże, dobra, trzeba to chyba tylko skakać. Tak, nie? Oj. Widzowie, to jest takie ciężkie. Chcę dojść do samego końca. O nie, zapomniałem tej linii. Nie! Tak, przeszłam, przeszłam. Przeszłam, przeszłam, przeszłam. O Boże. To jest proste. Na razie to są mega proste zadania. Ja mogę po prostu system tutaj w tych grach rozwalać. O nie. A nie, to się rusza, ja się nie ruszam. Ale go... Co? Co? Cofnę, cofam się. A. Widzieliście to, widzowie? To było takie mocne.
Jestem już na etapie 36, prawie połowa. Ale go, dobra, widzowie. Czerwony to oczywiście sub. To komentarz. Ja biorę sub. Suba nie dacie? Czyli komentarz. Sub czy udostępnięcie? Udostępnięcie. Uwaga. Sub czy like. Ja wybieram tutaj suba. Co? Tralalilu, tralala, olka lilo, ola, który to kota koko. Lecimy w cały dzień, całą noc. Teraz będzie trochę odcinków z widzowie z Robloxa. Widzowie, jest na etapie 40. Patrz, przeskoczę. Ale... Boże, widzowie, to jest takie ciężkie. Gdzie jest ta meta? Tej mety nie ma. Tam chyba, albo nie. Tylko że to są długie zadania. Ajajajaj. O nie, nie, nie da się to skoczyć. To nie da to się chyba spaść. Uda się. Po co ja to sprawdzałem w ogóle? Patrzcie, jaki inteligentny jestem. O nie, o nie. Widzowie, niedługo świętujemy 50 tysięcy, będzie konfetti, będzie impreza. Szanpał. O nie. O nie. A dobra, wiem, co to jest. Trzeba uciekać. Dopiero 3. Nie, no nie. A dopiero widzę 36%. 47 etap. To nie mam 100.
Prawie połowa. No tam idziemy. Ja chcę to przejść jak najszybciej. No. Ja widzę w Robloxa, to ja gram, nie wiem, z no, 2 miesiące. Tak, tak. O Boże, jak mi skręciło ręka. Zaczęło trząść. Widzowie, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, go. Ale mi się ręka trzęsie. Patrzcie. Prosta, pierwsza, prosta, prosta piłeczka. Widzowie, prawie połowa, prawie połowa. No nie! Źle wcisnąłem. Ale miałem taką dobrą pasę, bo wszystko z rzędu dobrze przechodziłem. A teraz akurat jakoś spadłem. Nie. 43% widzowie. Czyli do końca tego odcinka zostało, bo widzowie nam o, 3 minuty, 4 minuty, 4 minuty. 4 minuty, 4 minuty, 4 minuty, 4 minuty, 4 minuty, 4 minuty, minuty, 4 minuty, 4 minuty, 4 minuty. Dobra, dawać, nie! Co ja zrobiłem? Się zagapiłem. No i dawaj, dawaj, wbijamy 50% do końca tego odcinka. Dawać, szybko, szybko. Lecimy, lecimy, leć, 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 leć. Dawać szybko, lecimy, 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 widzowie, dawać. Tralalilo, tralala, okej. Kręć, kręć dupką swoją. Ja już to przeszłem. Kręć, kręć, la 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 la. Jezu, dobra, ja chcę to przejść, bo mamy 2 minuty jeszcze. 2,5 chyba, nie wiem. Dobra, to jest łatwe, to dużo razy przechodziłem. Ale to w innych grach takie kółka były. W Roblox tą mapę przechodzę pierwszy raz. I może pierwszy raz się przejść. Nie patrzcie, zaraz będę miał 48, 50%. Chodź widzowie, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
A jak mi się ręka trzęsie. Szybko. 49% widzę. 49%. 49%. Dobra, nie wiem to. Co? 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 Nie. Dobra, widzę, udało się dobić do 50%. No i widzowie, to zostały nam dwie przeszkody i w tym odcinku będzie już na tyle. A zapraszam do oglądania drugiej części, która będzie już jutro o godzinie 16. Więc widzowie, ostatnia przeszkoda. I kończymy ten odcinek. A dobra, to dobra, ostatnia przeszkoda. Zaraz od razu zaczynam nagrywać drugi odcinek. No więc widzę, to było na tyle. Widzimy się już w następnym odcinku w części numer 2. Więc widzowie, ja wam bardzo dziękuję. Oglądajcie odcinek numer 2. Przeszliśmy 53% i 69 etapów. To jest bardzo dobrze nawet. I to jestem tu? Jestem tu. To wygrałem. Dobra widzowie, nara!